Nazywam się Oleszek Janina. Jestem członkini zespołu Jarzębina. Urodzona w Kocudzy części trzeciej, powiat Janów, województwo Lublin.
A ja jestem córką Janiny, najmłodszą, piątym dzieckiem z kolei. Mam na imię Beata, nazwisko Oleszek, urodziłam się w Kocudzy. Lubię śpiewać, często śpiewam, w ogóle lubię tradycję ludową, wszystko co z nią związane.
Teraz należę do tego folkloru, 25 lat będzie w zespole. No i na ostatek to jak wiadomo każdemu, Koko Euro Spokośmy <laughs> wygrali. No i nadal, dopóki jeszcze Bozia da zdrowie, to chciałabym jeszcze coś, co, bo dużo mamy jeszcze wiadomości w sobie, to pokazać światu, żeby mnie zabierała do grobu.
No ja się przypatruję dość dużo od mamy, ale też siłą rzeczy, jak na wsi oczywiście więcej, myślę, przewaga jest starszych ludzi niż młodszych. Młodsi wyjeżdżają za granicę czy gdzieś, więc naprawdę dużo tu, no myślę, że takie ostatnie chwile, gdzie jeszcze można właśnie uchwycić ludzi, którzy dużo wiedzą, albo jeszcze coś tam, cokolwiek wiedzą, zależy w jakim stanie są zdrowia. No, obecnie mieszkam na Śląsku tak tymczasowo, ale jak przyjeżdżam tutaj do Kocudzy, no to czuję się jak w domu. Tak wiążę przyszłość gdzieś tam. Myślę, że no dalszą taką, żeby zamieszkać tutaj już tak na stałe. Tak sobie planuję, ale różnie może być. Póki co to jest jak jest. Dużo ludzi się pozna.
Też gardło trochę mnie boli. <clears throat> Jedziemy, jedziemy, choć drogi nie wiemy, ale ludzie wiedzą, to nam dopowiedzą. Wieziemy Marysi malowaną skrzynię, krasule przy wozie, poduszki, pierzynę. Wieziemy ci obraz, który se wybrała, ten, co twa matusia na wieno dostała. Wieziemy żeleźniok z kaszą i słoninę, dwie łyżki, dwie miski, no i kołdzielinę.
No mamo, ja nie umiem.
Kopę gosztek z lnu pięknie cesenego, żebyś kudziel przedła, jak będzie słoniego. Kilkanaście łokci płócienka lnianego, na płachty koszule, na gacie zgrzebnego. Jest tu tego dużo, górowa ta fura, na 20 jajkach nasadzona kura. Taki posag duży matusia ci dała, żebyś wszystko miała, nic nie pożyczała. Zapachniało nam tu ziele, zapachniało nam tu ziele, tu są nasi przyjaciele. Zapachniała nam tu Rudka, zapachniała nam tu Rudka, tu nasza Marysia tutaj. Wyjdź, Marysiu, wyjdź do nas, jak nie wyjdziesz, nic tu po nas. Wyjdź, Marysiu, wyjdź do nas, jak nie wyjdziesz, nic tu po nas. Otwórz Łukas komorejkę, otwórz Łukas komorejkę, wieziemy ci pościółejkę, a jak nie ma z tej komory, a jak nie ma z tej komory, zdejmiemy ci do Obory. Już żeśmy ten posag <clears throat> Marysi złożyli, jeszcze nas w gościnę wszystkich zaprosili. Dajcie ze mną, dajcie tej czerwonej wody, bo jak nam nie dacie, narobimy szkody. Gospodarzu z długą brodką, przynieście nam flaszkę z wódką. Gospodyni z długim nosem, przynieście nam kaszę z sosem. Gospodyni na sacego posna kasza, masło nosi w gaści, kaszy nie łomaści. Już żeśmy się najedli, jużśmy się napili, będziemy wesele Marysi chwalili. Napiłem się wódki, mam nogi jak dudki, kto mnie zaprowadzi do mojej chałupki. Z tamtej strony Jedrzejowa, cemwa się tem Łodziejewa, ty kaftanem, a ja burką, wykradze się do mnie buźką. Wyrachuj, Marysiu, ile dziurek w desce, tyle byłaś miała kawalerów jeszcze. Wyrachuj, Marysiu, ile dziurek w dachu, tyle będziesz miała pierwszej nocy strachu. Jak się będziesz bała, to się przykryj z głową. Niech się co chce dzieje z tą drugą połową. Oj da, oj da, oj da, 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 na. Oj da, oj da, oj da, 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 na.
Brawo!
Jeszcze by to <laughs> dolepił do tego drugie tyle, ale dosyć już będzie. Ładne?